A, widzowie? Co się dzieje z nami? O nie.
O, o ja.
Widzowie, jesteśmy w jakimś... Jesteśmy razem, dobra. Może zgadniemy jakieś hasło. Już tu, widzowie, byliśmy. Nic tu nie ma, tu jest płyta tylko.
Spróbuj ty ją włożyć.
To nie jest do tego miejsca. To jest jakieś inne miejsce.
Tam nie było żadnego kodu, nie? Żadnego numerka.
Nie było, nie, tylko była płyta, ale nie wiem po co, gdzie ją włożyć. Chyba coś napotkamy jeszcze. Za tymi drzwiami się coś znajduje, ja chcę wiedzieć, co za nimi jest. Musimy to wszystko odgadnąć samodzielnie. Musimy odkryć te sekrety, co to wszystko to kryje.
I nam każą uciekać, nawet na to napisali na czacie, no ale jak mamy uciec, jak nie znamy kodu?
Nie znamy nic. Przecież... <gasps> O nie! Tutaj coś stało przed chwilą. Widziałem to.
Serio? A może ten dysk włożymy tutaj? Nie.
Zuzia.
Ej, a może screwdriver? O, dobra, mam!
O nie! Zrobiła to!
I dysk!
O! Nareszcie! I gdzie to jest?
Nie wiem.
Widzimy coś. A! Coś mnie goni!
Gdzie ty jesteś?
Pojawiłem się sam w jakimś miejscu, teraz coś mnie goni, muszę czekać. Nie! Wróciłem.
Co, miałeś jakiś kod? Patrzyłeś się naokoło?
Tak. Co teraz?
Jaki?
Mam jeszcze jeden dysk. Ale dłuższego nie da tu włączyć.
To włóż tu. O.
Tego już skorzystaliśmy z tego.
No ale nic nam nie pokazało.
Jeszcze jest drugi dysk za tą szybą tutaj, ale nie wiem, jak tam się dostać. Ej, przez to się świeci ten przycisk u mnie.
Ej, mój też.
O, teraz się znowu zaczął. Co my teraz, widzowie, zrobimy? O?
Słyszałeś to?
O, tutaj coś jest. Ten mikrofon coś mówi. Jakieś informacje bezsensowne dla nas tutaj są podawane. Widzowie, potrzebujemy więcej wskazówek.
Czasami kolejny numerek nie jest 3, no bo 3C Office został.
Włożyłem znowu tą płytę, co przed chwilą ty włożyłaś. Ale nic nie zrobiło w sumie.
Okej. Napisałam w naszym notatniku.
Dobra, 5, 3, ale musimy jeszcze dalszą część poznać. Co się za chwilę wydarzy z nami, widzowie? Nikt tego nie wie. O, tak myślałem, co się stanie.
Iś.
Jakaś nowa... O! Na drzwiach jest zapisane znowu help. Tych tym razem.
Może teraz kolejny numerek to 4, no bo 4 litery w help, a w run 3.
Heh.
Chociaż nie, to pewnie nieprawda.
To jest gówniane, ale spróbujemy, bo nie mamy innej lepszej.
Ale 5, 4 i wszystkie inne numerki. Dobra, ja spróbuję.
To jest bardzo gówniany sposób, myślę, ale nie mam lepszej możliwości. Drzwi się otworzyły tutaj. Ale one cały czas się tu otwierają, bez niczego. To nie może być ta czwórka. Raczej bardzo mało prawdopodobne to jest.
Nie, to nie to.
Kurczę.
Ale na razie mam 5 i 3.
Szlak by to. Znowu jakieś drzwi słyszę. Tutaj te, znowu. Otwierają się i zamykają. Gówniane. Musimy poznać to hasło, no. O nie!
I woda!
O nie! Widzowie! My za chwilę tu umrzemy! Tutaj jest bezpiecznie, ale dobra, widzę, że jest okej. Ha. Jaki był cel tego?
Nie wiem.
Wyczyścili tutaj trochę?
Umyli nam okna.
Umyli nam okna, chociaż cały czas tu jest krew na tym oknie.
No, chyba raczej nie umyli. Nie no, na pewno jest 5 i 3.
Nie wiemy tylko, czy to tak naprawdę jest związane z tym hasłem, bo to...
O!
O!
Co się stało?
Świeciły się do góry światła jakby bardziej, znaczy bardziej jest oświetlone tutaj. Ale co nam to dało?
Ej.
Nic.
Nie wiem czemu, ale jakoś mnie to uspokaja.
Tak naprawdę to 3 to może nie być w ogóle hasłem, po prostu to może było z tą historyjką związane z tej płyty. Że trzeci blok.
Ta historia. I też trzeci coś tam było. Trzeci office i trzeci na trzecim bloku.
No, ale to nie wiadomo, czy to jest z tym hasłem. O!
Co?
Odpada znowu ta.
Ua!
Ło! Pająki! O nie! O, o nie! Roi się od nich.
Mogę umrzeć, jak w nie wejdę?
Zusia, nie rób tego! Wracamy.
Zeptajmy je.
O nie.
Nie.
Oczyściło się już. Ale pająk nadal tu jest. A właśnie, a teraz zauważyłem jedną rzecz, bo te przecież te ściany były zrobione z takich tych, innego materiału, a teraz są cegły. One były takie bardziej jakby metal, jakby takie...
No może taki właśnie metal dziwny.
To był metal jakiś chyba szary, a teraz ceglane to wszystko jest.
Ej, no możliwe.
Mówię ci, to pamiętam.
Oh no.
Widziałem, coś tam przebiegło. Tutaj tym korytarzem.
Nie.
O nie! Znowu historyjka jakaś, jesteśmy teraz...
O, mam kolejny numerek, 9.
Gdzie jesteś? 9?
Tak, 9. Widzę, mam te niebieskie, czerwone, żółte, czerwone. Tu mam te dwa monitory do góry i jakieś potwory na nich są. No nie mogę z tym nic zrobić. Ale wreszcie mamy kolejną wskazówkę 9. To teraz spróbuj po prostu, bo masz 10 tylko opcji, 9 w sumie opcji. Żeby
No właśnie próbuję, ale może to nie jest ta trójka.
Właśnie, może to nie być trójka. Tak naprawdę tą trójką może być właśnie dziewiątka i byśmy jeszcze musieli dwie liczby znaleźć. Otworzyli mi drzwi. O nie, widzowie.
To nie jest hasło.
Nie wiemy, czy ta trójka jest.
Jesteś?
Tak, już teraz wróciłem.
No to jest teraz 5, 9.
5, 9. To byśmy mieli 90 jeszcze 9 opcji, no. O nie. Widzowie, co się dzieje?
Znowu to.
Coś na środku się pojawiło. A, to właśnie.
Znowu to.
Jakaś wskazówka jest?
Tylko co nam to daje?
Nic, to jakieś rytuały są, ale tu nic nie ma przecież.
No to zacznijmy tak. 5, 9, 1, 1, 5, 9, 1, 2, 5, 9, 1, 3 i tak.
No to to będzie trwać 99, jeszcze 99 razy byśmy musieli.
Może akurat nam się... Ej, to jest jakiś obraz!
Nie, ja go właśnie też widziałem przed chwilą, ale nie wiedziałem, czy on tam już był, czy nie.
Nie, nie było.
5, 9, 0, 1 najpierw. 5, 9, 0, 2. No i tak cały czas aż do 99 muszę pojechać. No robię to, dobra.
Nie wiem, co ten obraz ma nam mówić.
Może mam tylko nas zmylić właśnie. Że my mamy myśleć, co on przekazuje, a tak naprawdę nic nie przekazuje.
Telewizor się włączył.
Okej, daj znać, czy on się jakoś zmienia, czy nie. Ja cały czas to próbuję hasła robić.
Na razie tylko jest taka śnieżyca.
Okej, widzę. Co się stało?
Co?
Tu, za tobą! O nie! Co to jest?
Co to było?
Nie mam pojęcia. Jakieś skanowani.
Skanowali nas. Pamiętasz, na jakim kodzie skończyłaś?
5920 chyba około.
Ej, dobra, to ja dalej będę kod włączać. A ty...
5922 skończyłem. Tu się chyba jakieś... No, tu się zgasiły światła. Teraz jest tak ciemno wszędzie. O, już teraz jest lepiej.
To jest na 5920.
5920, no przecież ja właśnie na to rozpocząłem wtedy i tobie kazałem dalej.
Wiem, ale ja szłam 5920, 5921, 5922.
Dobra, 5930.
5920, no.
Nie.
O, znowu woda jest.
Ej, woda, woda, woda.
Ale to nic, to już wiemy. Co się stało?
Ej, patrz, co mi się stało! Patrz, co mi się stało!
Mi też! Straszyłem się. Zuzia, wszystko okej?
Oj, spadłam.
Spadłem też. I cały czas leżę.
Skocz.
O, już jest, dobra. 5, 9, 4. 4 ileś. Ale się wystraszyłem tego. O nie. Przygotuj się na coś.
Nie wiem, na co jest idę do ciebie.
O, co to jest?
Lawa, nie wchodź.
O. Zuzia.
Dywan? Dywan.
Nie, to jest chyba krew czy coś.
Będę obserwować naokoło. Ej.
Nie, co się... Zuzia zniknęła mi. Gdzie ona jest?
No.
Kontynuuję wpisywanie tego. Nie poddaję się.
4TS.
4TS? Co to może być?
Czekaj, nie, to nie dla ciebie. Pomarańczowy, różowy, zielony. To znaczy...
Jezus, Zuzia wróciła mi. Dobra, Zuzia wróciła.
Były dwa numerki, ale po prostu zgadłam jakby te, co były, jakby musiałam tam zagadkę rozwiązać i zgadłam tylko dwa, ale wszystkie rozwiązałam kolory. Na jakim numerku jesteś?
5, 9, 7, 5.
Yeah.
Nadal nic. Mi się wydaje, że to jest... O! Telewizor! O nie! Co to jest?
Co to?
Nie mam pojęcia. Wyłączmy to. Nie da się. No dobra, no.
Sprawdź, czy nic nie ma.
Nie. O! Co to jest? O nie!
Lasery!
Nie wejdźmy w to. Och, Zuzia, proszę cię, nie umieraj. Okej, i co?
Bo nie możemy ich dotknąć.
Nie wejdźmy w to lepiej, na wszelki wypadek.
O.
Zniknęły.
Ten telewizor się śmieje.
To niedobrze. O nie.
O. Ja jestem...
Znowu gdzieś jestem.
O, dobra.
O, szybko otwórz. Gdzie my jesteśmy? Jakaś płyta.
C.
Kart. L1. O, ja mogę otworzyć.
Włóż tam. O.
Tu jest jakiś... Nie.
X... Czekaj, wpiszę to.
Okej, szybko.
X0 2 L8 P9.
Kur... Nie, tam było M chyba i P.
Nie, L8 i P9.
Zaszczagowało ci wszystko. Ja zrobiłem screenshota, ale... Nie wiem, czy tam coś to da.
Ale to będzie smutne, jak nie da się tego hasła wpisać.
No mamy tyle numerków już. Po prostu jesteśmy na jakimś złym. Może to nie jest 5-9, tylko coś innego. Już jest na 5994. Albo coś ominąłem, albo to nie jest po prostu ten kod.
I to był ostatni kod, jaki miałem do zrobienia.
To było smutne.
Może jakiś ominąłem przypadkowo, a może po prostu źle to zrobiliśmy jakoś.
Nie no, na pewno nie mogę się ominąć akurat tego.
Ja mam cały czas kart L1 ogólnie, ale... Ej, czekaj, może tu mogę to zrobić? Nie.
A spróbuj tutaj do tego.
O nie, jakiś gaz tu wpływa.
Spróbuj tu dać.
Okej. Nie, bo to jest karta, to nie jest kaseta, tylko to jest karta.
A do tego? Tutaj, nie wiem, na przykład do góry albo gdzieś.
Nie, też nie działa. To jakieś drzwi jest. Pewnie jest jakieś cutscenki znowu, jak nas wyślą gdzieś. O nie, znowu jesteśmy mali.
Mieszamy się.
Pomniejszamy się, skurczyliśmy się jak skurczybyki.
Ej, chodź tu.
Co się stało? Ciemność jest? Co to było?
Gdzie jesteś?
Ciemność widzę.
Ja jestem normalnie w pokoju.
Kurde, ja widzę ciemność.
Wysłali cię gdzieś.
Nie wiem, ale widzę tylko ciemność. Może ja słyszę, jak chodzę, ale nic nie widzę.
A nie jesteś pod spodem? A skacz.
No skaczę i słyszę cały czas te dźwięki tam jak skaczę, ale i też jak chodzę, ale tylko ciemność widzę. Słyszę jakieś też dźwięki, jakby jakieś...
Biłeś to jakieś szkło.
Słyszałem to.
Ej, chyba jesteś pode mną, bo cię słyszę.
Co, ale jak to możliwe? Ja wpadłem pod ziemię?
Biegaj. Biegaj.
Dobra, teraz w kółko chodzę.
No słyszę cię. Słyszysz mnie?
Tak, ja cię też, jakbyś nade mną była.
No.
Kurde, no ale to takie może być. Jakiś dźwięk u ciebie słyszę.
No, zrobiło się fioletowo.
Nie wiem, ja jak się skurczyłem i wyciągnąłem kartę, to pamiętam, że jakby przewróciło mnie gdzieś, wywróciłem się z nią. I może tak mnie zbagowało, że kurde pod ziemią teraz jestem.
Posiedź tam chwilę, muszę cię zaraz gdzieś wyślę i cię ten.
Mam nadzieję taką, ja nie wiem. Co to było?
Ej!
Widzę niebieskie jakieś coś. Co to jest?
Ja chyba. Złamał mnie jakiś laser.
Coś tu niebieskiego widziałem teraz przed chwilą, ale...
Miałeś na sobie ten niebieski?
Tak, jakby patrzyłem się w różne kąty i czasami widziałem go. Przez cały ekran widziałem takie niebieskie.
A, bo ja akurat na nim byłam w takiej niebieskiej kulce.
No kurczę, ale ja nic cały czas na dole jestem.
Chyba serio wpadłeś pod spód i nie możesz wyjść.
Muszę mnie gdzieś wziąć zaraz, no po prostu. O, jestem nareszcie z tobą, Jezus.
O.
Cześć. Mam kartę, może ona się tu przyda. Nie.
Nie.
O, tu jest to, już znam odpowiedź, czekaj. Niebieskie, czerwone, żółte, czerwone.
0! Numerek 0.
Mamy, otworzyliśmy to. Pociągnijmy za ten spust. Co tu się dzieje? Numerek ile?
0.
0, dobra.
I to jest jeszcze dwójka rzymska.
Dwójka rzymska. Też ją zapiszę, ale nie wiem, czy tam się przyda.
Gdzie jesteś?
Tam się coś otworzyło? Nie wiem, ten przełącznik tu przełączyłem, nie wiem, czy to coś tam zrobi, czy nie.
Wróciłem, dobra, spróbuję teraz, już mamy tak, 5, 9, 0. No ale to już próbowaliśmy to przecież robić wcześniej, 5, 9, 0.
Może spróbuję jeszcze raz.
Tu jest nowy napis Lost.
No. Ale ja mam nowy dysk.
Jaki? Włóż go tutaj.
Zielony.
Zielony, zobaczymy zaraz co on tu powie. Mikrofon. Na razie nic nie mówi.
Może próbuj 5920?
No cały czas to robię. Coś się otwiera. Jakieś maszyny.
Tutaj.
Co się dzieje? Mój ekran się jakoś...
O! Moja głowa!
Co się... Nasze głowy się powiększają. Ej, a ja jestem jakiś szary. Ja skamieniałuję.
<laughs>
Ja jestem z kamienia zrobiony.
Mam głowę dużą.
O nie.
<laughs> O.
O nie, umarliśmy.
Gdzie jesteś?
Widzę ciemność.
Ej, umarłeś!
A, jestem na samym miejscu, co ty wcześniej, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Jezus, ja tu są jakieś... No umarłem, ale jestem w jakimś tym miejscu twoim. Ja tu nie kumam w ogóle bardzo, o co chodzi. Jakieś tu hasła są.
No musisz znaleźć ten numerek, on jest pewnie na tym po lewej.
Nie wiem, ja tu mam pełno kartek, kurde, nie kumam w ogóle bazy. O nie. Otworzyły się drzwi, jego oczy widzę.
Ja mam wielką... O, jesteś!
Wróciłem.
Czemu jesteś tym? Masz żółtą głowę.
Co się stało ze mną? Nie mam pojęcia. Ty masz nadal dużą głowę.
<laughs> No wiem.
Jesteśmy wolniejsi.
Bo oni chyba na nas jakieś eksperymenty.
No tak, no stąd właśnie nazwa tej gry. Ale to już jest...
Albo nam się wydaje.
To już złamanie czwartej ściany. O nie.
O nie.
Jesteśmy w piekle.
Lawa?
To jest niemożliwe, że to nie jest to hasło.
Ta gra pewnie ma takie, Jezu, jakie debile.
Język. No wszystko spróbowałem już. To nie jest hasło.
Może po prostu dopóki nie znajdziemy ostatniego numerka, to się jakby nie odblokuje to.
Możliwe, no ale kurde, się znowu drzwi otwierają, nic nie ma. A tam krew jest teraz za tymi drzwiami drugimi, zauważyłem, ale...
Nie widziałam. Ej, co ty masz na plecach napisane?
Tam nic nie da. Test subject.
Ja też mam?
Nie.
A u mnie nie widać.
Nie idę, masz kłaki.
Nie, ja mam napisane, a no też.
O, widzowie, co się stało?
Misiu.
Widzę twoją czaszkę, jak się do niej przybliżysz. Do tej kraty.
Misiu.
Widzę twoją czaszkę, bo masz za dużą taką.
Nie, czemu nas rozdzielili?
O, powróciliśmy.
O.
Widzowie, my już dużo, długo nie pociągniemy. Proszę zostawcie subskrypcję. O nie, widzowie, co to jest?